Albo nie, ja wyjdę. I daję odcinek ty kontra ja sami. To będzie też ciekawe.
No właśnie.
Proszę. No to ja wychodzę. O, wyszłem akurat. Ty twórz grupę, albo ja utworzę, ja utworzę.
No.
Ty wejdziesz do mnie i my tylko sami. Poczekaj. I nagrywa się? Tak. A więc zrobimy sobie ja kontra Dawid. Tylko my. I wiemy, jak się znaleźć takie coś. A więc teraz bum. Będzie jazda. I tylko zrobimy tak, że tylko ja i on. Tylko bez, bez innych graczami.
To więc jedziemy na si.
Akurat ja wiem, jak on tutaj teraz gra.
Ehe.
A ja go zawsze biorę od tyłu. A więc...
Ale wątpię, że ci się uda, kochanki, nasz Kewinko.
Mhm. One Piece.
Kewinowice. Proszę.
Klan czy czekaj,
Nie, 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 to.
nie. Jak ty to zrobiłeś? Czekaj, dobra. Nie.
Tu mam.
O, dobra, czekaj. To ty, to ty musisz... To ty musisz wejść. Czekaj, nie, no musisz wejść. Ja dopiero muszę dojść. Do. A teraz. Poczekaj, jaka mapa? Kurde, taka. To teraz będą te bazy rozstawione. O nie, ty miałeś... Miałeś wejść. Kurde. Dobrze, że akurat ja nie wchodzę. Utwórz klan.
Ty za pieniądze! Gościu.
Czy ty to zrobiłeś?
Musimy Mazasie dodać, kuźwa.
Nie.
To na skate, to.
O, utwórz to. Dobra.
Czekaj, komu ja muszę czekaj. Jak to było?
Zapro... O, zapraszam. A to musisz zaakceptować. Laptop. O! Tak, za, ja dam zagraj.
Jak nie?
No. Ty daj nagrywanie, dobra!
Jedziemy, kochani.
Kurde.
Kochani, jedziemy.
No. Dajcie łapkę w górę i subika. Naprawdę, opłaca się. My to robimy jak to kurde.
Wyświetlimy wam konta. E!
Poczekaj, to nie u mnie.
Czekaj.
To wejdę mu tutaj, razem, czekaj. Eee, czekaj, to tak samo?
No. No to być.
Czekaj, a się, a się tutaj powiększę, albo któryś z nich się musi powiększyć, wiesz?
No.
O kurwa. Hmm. To jednak graczami będziemy, ale musimy poczekać z, z kurczę albo więcej. To bez razem, no. Bez, bez, no. No to, to tu. Nie!
Dobra. Musimy Kenko, Kenku prze, przeciw, przeciwko sobie grać.
To gdzie ty jedziesz? Wyłącz! Kto to był?
Spam.
Kto?
Spam.
Bomba. Kto to odłożył bombę? Kto ma bombę? A nie. Ty ze mną?
Nie.
Jesteś! Chodzi do tym serwerze.
Kurde, no zacięło mnie, cholera.
No to nagrywanie zacina. Musimy ukończyć, bo